Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony. Chciałbym się wypowiedzieć na temat burzy, jaką wywołało zachowanie Marcina Najmana w walce z Don Kasjo na gali FAME MMA 8. Jeśli ten materiał Wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. Mój cel do końca miesiąca to jest uzbieranie 20 subskrypcji, więc jak Wam się spodoba, wbijajcie też subskrypcję. Jakiś miły komentarz też poproszę. Zaczynamy. No, tego powiem Wam, że się nie spodziewałem. Po Marcinie Najmanie mogłem się spodziewać wszystkiego, ale to, co odwalił na gali FAME 8 w walce z Don Kasjo, no to jest po prostu żenada, porażka, dno. Tak moim zdaniem można to określić. I nie chcę tutaj oceniać Marcina Najmana przez pryzmat oczywiście tej walki, jego osiągnięć. Aczkolwiek uważam, że no tutaj to, co pokazał, to na pewno mu zamknie drogę do dalszych występów. Obojętnie, czy to będzie federacja Fame MMA, czy inne federacje tego typu. Takiego zakończenia kariery to no każdy zawodowy sportowiec mógłby się raczej wstydzić. No cóż, no Marcinowi się, tak jak mówił jego trener Damian Herczyk, emocje nie wytrzymały. Te takie problemy, moim zdaniem troszeczkę takie prywatne. Mówię tutaj o tym, jak Don Kasjo coś tam mówił, że Marcin miał jakieś tam kontakty z Esmeraldą Godlewską, że gdzieś tam widział. No, mogło to trochę tak źle na Marcina podziałać. Ewentualnie, no, mamy to, co mamy. No, szkoda mi trochę Marcina, no bo nawet taki sportowiec, no zresztą każdy z nas, jesteśmy tylko z ludźmi, no nie każdemu się zdarzy, że emocje mogą wybuchnąć. Aczkolwiek uważam, że taki zawodowy bokser, jak to mówi o sobie Marcin Najman, no powinien jakoś nad tymi emocjami panować. Liczyłem się na to, że może wygrać Kasjo. Liczyłem na to, że może wygrać Marcin. Nawet mu tak tego życzyłem, ze względu na to, że to była jego ostatnia walka. Przynajmniej tak zapowiadał. Ale to, co zrobił, to jest po prostu moim zdaniem upadek na samo dno. I tutaj nie mówię o upadku jako człowieka, chociaż no człowiek też by się pewnie inaczej zachował, aczkolwiek też mówię jako takiego sportowca, no zakończyć swoją karierę w taki sposób to jest naprawdę hardcore. No, ja na szczęście nie jestem sportowcem, ale no ja bym nie chciał, żeby mnie zapamiętywano z przegranych, jak i z tego, jak zakończyłem swoją karierę. A tutaj to takie z przytupem było to zakończenie kariery, ale no słabo. Słabe to było. Słabo się to trochę oglądało. Druga sprawa, że ta cała awantura może mieć drugie dno. Zresztą albowiem wypowiadał się na ten temat Krzysztof Rozpara, jeden z właścicieli Fame MMA, i mówi, że doszły do niego słuchy, iż ta cała zadyma, to uderzenie Kasjusza, wejście w nogi Kasjuszowi, mogło być spowodowane tą, że były też zakłady na to, że dojdzie tam do uderzenia w czasie tej walki na zasadach bokserskiej, uderzenie tam nogą. Niektórzy twierdzą, że po prostu Marcin już wcześniej wiedział, że do takiego czegoś dojdzie, ponieważ zakład na to był bardzo duży, że w czasie walki Najman-Kasjo, Najman tam uderzy chyba z nogi Kasjusza, tam 4 złote chyba był kurs na to, chociaż no nie chcę tutaj nikogo okłamać, to sobie musicie już sami sprawdzić. I cóż, jeżeli to prawda i z tego powodu Marcin Najman zrobił to, co zrobił, no to cóż, to będzie masakra. To już będzie taki gwóźdź do trumny dla Marcina Najmana i boję się tylko, że Marcin Najman będzie znany tylko z tego, że właśnie został zdyskwalifikowany. Tak, w czasie tej walki zdecydowanie Marcin Najman został zdyskwalifikowany, aczkolwiek tak działają przepisy. Mieli bić się w małych rękawicach na zasadach bokserskich. No, niestety Marcinowi się chyba trochę pomyliły dyscypliny sportu i tam troszeczkę techniki K1 MMA jednak tam wprowadził, co no niestety skutkowało tym, że wygrał Kasjo przez dyskwalifikację Najmana. W tej walce szkoda mi też Kasjusza, gdyż Kacper Don Kasjo Życiński doznał kontuzji nogi.
Jak się okazało, ta kontuzja nogi była spowodowana przez Damiana Herczyka. Gdyż tam doszło do takiej awantury, bójka była taka mała w oktagonie. Tam gdzieś ponoć Damian Herczyk się bronił przed kopnięciem Don Kasjo, no i tam przez przypadek tam chyba mu zwichnął, czy chyba nie złamał nogi, ale w każdym razie przez jakiś tam chwyt Damiana Herczyka, no Don Kasjo nabawił się kontuzji. Tutaj też powiem, nie wiem, jak to określić. No widać było, że potem trenerowi Marcina Najmana, Damiana Herczykowi, no było trochę głupio, no sam się przyznał do błędu. Jestem Don Kasjo, nie wiem, co zrobić z tym Don Kasjo. W każdym razie no Marcin Najman, no zdecydowanie tutaj klapa na całej linii. Zakończyć tak karierę to ja no nie życzę żadnemu sportowcowi. Już dobrze by było, jakby Marcin Najman nawet jakby przegrał. No i powiedział jak to swoje, że po prostu no już jego ciało nie może dalej, dał z siebie wszystko. Inaczej to by było. Szkoda mi również organizatorów Fame MMA, ponieważ teraz tą walkę bardziej się będzie pamiętało przez pryzmat tej dyskwalifikacji Marcina Najmana niż przez wszystkie walki, które się odbyły na Fame MMA. A niektóre walki były całkiem fajne, było też trochę zaskoczeń. Aczkolwiek mówię, no taka niestety afera przyćmiła jakby cały, tak troszeczkę przykryła cały dobry wizerunek Fame MMA. Na co no jakby znowu będą musieli odbudowywać, tak no może nie od nowa, ale jednak troszeczkę tą plamę zmazać, jaką właśnie była sytuacja, o której teraz mówię. No cóż mogę powiedzieć, to jest tylko taka moja opinia ze względu, no może nie takiego super kibica Fame MMA, ponieważ ja to tak tylko, no ja nie oglądałem gali, tylko tyle co tam z internetu były jakieś urywki właśnie, jak tam doszło do tej sprzeczki. Dlatego mówię, no nie chcę tutaj nikogo oceniać, no niestety stało się jak się stało. Wiem tylko, że tam już właściciele Fame MMA mówili, że Marcina pociągną tam do odpowiedzialności finansowej. No niestety już nigdy nie zawalczy. I cóż, no to wszystko, no. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda, bo naprawdę ta gala no fajnie się zapowiadała, fajne były walki, no ale niestety no Taka jedna afera, no, zniszczyła wszystko. No może nie zniszczyła wszystkiego, ale no, na pewno no tak dużym cieniem no przykryła to Fame MMA. No cóż mogę powiedzieć, no życzę może federacji, żeby no więcej takich rzeczy się nie zdarzało, by no tak, w cudzysłowie sportowcy, czy no tam osoby, które występują tam, pomimo swoich umiejętności, czy mają większe, czy mniejsze, to chociaż żeby ten jakiś taki poziom sportowy, może nie tyle jeśli chodzi o technikę walk, co o taki poziom sportowy swojej kultury względem przeciwnika, kibiców zachowali. No i co? I to chyba wszystko. Sorry, że tak krótko, ale no dopiero się uczę mówić przed kamerą, troszeczkę się stresuję. No i to wszystko chyba. To było tylko oczywiście moje zdanie. Czekamy teraz z niecierpliwością na Fame MMA 9, które z tego co tam już niektórzy właściciele mówili, że będzie bodajże w lutym, ale no wszystko zależy, jaka to będzie sytuacja, jak się zmieni z tym całym koronawirusem. No i to wszystko na razie. Jeżeli Wam się materiał spodobał, łapka w górę, subskrypcja. W tym miesiącu dobijamy do 20 subskrypcji. No i w zasadzie to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.